Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku Adam Wam pokaże, bo ja Wam pokażę brudny obiektyw, ale Adam Wam pokaże, co się dzieje w samochodach marki B M W i w sumie z jakiego powodu to ludzie nie wiedzą, że elektronika wariuje. Adas, proszę bardzo opowiedzieć tutaj.
No to tutaj mamy odpływ wody od sterownika.
Tak.
Jest cały zapchany, jak nalałem tam wody, to nic nie ściekało.
Tak.
Dopiero, dopiero jak go wyjąłem, on się tam znajduje.
No właśnie.
Dopiero jak go wyjąłem stąd, to zaczęło lecieć.
Czyli chodzi tutaj o to, że jeżeli jest... No to, ale to dobrze, nie będę ci przerywał, panie profesorze. Opowiedz o tym.
No to chodzi o to, że jak odpływ jest zapchany i dostaje się woda spod szybia, zalewa sterownik i sterownik sobie pływa. I są różne skoki napięcia.
Czy to może być tak, na przykład, że pada sobie deszcz yy, i my nie wiemy, dlaczego nam elektronika wariuje?
Tak.
Aha, i czy to może być tak, że też otwieramy pod szybie i patrzymy, że jednak jest sucho, bo w międzyczasie zdążyło sobie już po części spłynąć.
No tutaj sobie tak przez ten piaseczek trochę spływało.
Aha, i czy to jest właśnie ten taki główny problem z elektroniką praktycznie we wszystkich B M W? Kurczę, to dlaczego ludzie o tym nie wiedzieli? A czy to jest napisane w jakichś procedurach?
Hmm, raczej nie.
No właśnie. Cholera jasna. Także, moi drodzy, kochani nosacze, pamiętajcie o tym, posiadając większość B M-ek.
A ten czerwony to już był.